Wyjaśnić niewyjaśnione. Dziś opowiem o zbrodni, która jest szczególnie poruszająca. Ta sprawa zapada w pamięci, wiercąc dziurę w całej duszy. Ponad 20 lat temu rozegrał się na terenach Warszawy prawdziwy dramat. Osoba, która powinna chronić dziecko, wydała na nie najsurowszy wyrok. Ta sprawa nie ma jednolitego motywu. Ta sprawa nie mieści się w żadnych ramach. Jest po prostu wyrazem największego okrucieństwa. Zapraszam do wysłuchania historii Michałka, który całe życie jeszcze miał przed sobą. Robert nie miał w życiu łatwego startu. Jego biologiczny ojciec był tyranem. Nawet w dniu, gdy miał się urodzić, jego matka została pobita. Kobieta z widocznymi obrażeniami poszła najpierw na porodówkę. To właśnie narodziny syna natchnęły ją, aby coś z tym w końcu zrobić. Zdesperowana kobieta nie zgłosiła się po pomoc. Jednak podjęła najważniejszą decyzję, jaką był rozwód. Wniosła również o pozbawienie swojego męża praw rodzicielskich do dzieci. Mężczyzna starał się walczyć o zatrzymanie rodziny. Na mediację przychodził w towarzystwie swojej ciotki. Jak wynika z medialnych ustaleń, jakiś czas później pozbawił wspomnianą wyżej ciotkę życia. Robert widział ojca po raz ostatni, gdy miał około 4 lat. Potem po mężczyźnie nie było już śladu. Matka chłopaka długo walczyła ze swoim lękiem, bojąc się mężczyzn. Dopiero po upływie sporej ilości czasu postanowiła dać komuś szansę innemu. Kobieta urodziła kolejne dziecko. Wszyscy zamieszkali w niewielkiej kawalerce. Od tamtej pory życie Roberta było dostatecznie dobre. Ta rodzina nie była bogata, ale skrajnej biedy też nie było. Jedyna niedogodność to niewielki metraż mieszkania. Dzieci wychowywały się w spokoju i miłości. Chłopak uwielbiał zajmować się domem. Sprzątał, prał, gotował i piekł ciasta. Matka Roberta pracowała aż do emerytury. Później podupadła na zdrowiu. Zaczęło doskwierać jej serce. Syn był wtedy dla niej największym wsparciem. To na jego głowie spoczęły wszystkie domowe obowiązki.
Basia również nie miała w życiu lekko. Od lat żyła w konflikcie ze swoim rodzeństwem. Do matki też miała sporo żalu. Prawdopodobnie nie mogła zaakceptować jej związku partnerskiego z inną kobietą. Tak przynajmniej donosiły na tamten czas media. Młoda dziewczyna poznała swojego przyszłego męża na jednym z przystanków autobusowych. On pracował wtedy w firmie porządkowej. Pochodził z niewielkiej wsi na Podlasiu. Niemal od razu wpadł w oko szczupłej, rudowłosej dziewczynie z Warszawy. Basia zobaczyła w nim szansę na życie, którego pragnęła. Był jej przepustką do niezależności. Para szybko zdecydowała się na ślub. Niedługo później powitali na świecie swojego pierworodnego syna. Nadali mu imię Michał. Dziecko było śliczne i zdrowe. Kobieta czuła się wtedy naprawdę szczęśliwa. Po narodzinach dziecka podjęli decyzję, aby wynająć mieszkanie na jednej z warszawskich dzielnic. Domowe obowiązki, rutyna. To wszystko, do czego nie byli przystosowani. Ta wspólna rzeczywistość zaczęła ich przerastać. Dopiero wspólne życie odkryło wszystkie różnice znajdujące się pomiędzy nimi. Barbara była bardziej postępowa, kochała motocykle. Nawet marzyła, aby mieć kiedyś swój własny sportowy model. Nigdy nie chciała też ślubu kościelnego. Wystarczył jej ten cywilny. Dziecka również nie chciała ochrzcić. Jej mąż miał zupełnie inne wartości. Zależało mu na żonie, która potrafi się podporządkować. Takiej, która ugotuje dobry obiad, a gdy zajdzie potrzeba, to i w pracach na polu pomoże. Basia nie pasowała do tego schematu. Dlatego małżeństwo postanowiło wnieść pozew o rozwód. Opiekę nad małym Michałkiem przyznano matce. Robert i Basia poznali się w klubie dla harley'owców. Chłopak szybko zauroczył się w rudowłosej nieznajomej. Mężczyzna nie miał zbyt wielu znajomych. Trzymał się blisko tylko z jednym przyjacielem. Był w jego ocenie człowiekiem niezwykle oddanym i pomocnym. Zmienić miał się dopiero wtedy, gdy poznał Barbarę. Jego znajomi nie oceniali zbyt pozytywnie. Ich zdaniem była chłodna i apodyktyczna. Podobnego zdania była matka Roberta. Kobieta uważała, że syn zmienił się diametralnie. Stał się nerwowy, częściej sięgał po napoje niskoprocentowe. Basia była jego pierwszą dziewczyną. Matka przyglądała się wszystkiemu uważnie. Choć kobieta miała możliwość zamieszkania u swojego męża, nadal pozostawała w kawalerce. Chciała mieć pewność, że syn odpowiednio ułoży sobie życie, jak i pozostałe dzieci.
Nie lubiła odwiedzin Basi w ich mieszkaniu. Czuła się wtedy niespokojna, ogarnięta niewytłumaczalnym lękiem. Liczyła na to, że zachowanie Roberta się zmieni, jak tylko znajdzie nową pracę. Poprzednio był kierowcą warszawskiej gazowni. Jednak nie ominęła go redukcja etatów. Robert ukończył szkołę specjalną. Był nadpobudliwy i miał problemy z koncentracją. Dlatego podjęto wtedy taką decyzję. Mężczyzna pasjonował się samochodami, nabył uprawnienia do kierowania wszystkimi typami pojazdów. Uchodził w towarzystwie za osobę inteligentną. Świetnie odnajdywał się w zróżnicowanych klasach społecznych. Po pewnym czasie los odwrócił się. Basia i Robert otrzymali wspólnie pracę w jednym z marketów budowlanych. Wydawać by się mogło, że teraz mogą zacząć układać sobie życie od nowa. Tutaj też w źródłach pojawia się pewna przerwa. Stąd niepełne są informacje w opisach na temat życiorysu pary. Michałek był bardzo ufnym i szczęśliwym dzieckiem. Ponad wszystko kochał swoją mamę i jej nowego partnera. Dziecko uważało go za swojego prawdziwego ojca. Basia wraz z synkiem wynajmowała pokój u jednej z gospodyń. Robert mieszkał z matką. Mimo wszystko widywali się często. Niemal codziennie odbierali wspólnie czteroletniego Michałka z przedszkola. Następnie spędzali razem czas. Matka Roberta pamięta, że pewnego dnia syn sam odebrał dziecko z placówki. Tego dnia maluszek nie zapanował nad swoim pęcherzem. Robert zabrał Michałka do swojego mieszkania. Tam go przebrał i owinął swój ciepły sweter. Był wobec niego niezwykle opiekuńczy. Basia w tym czasie nie pracowała już w markecie budowlanym. Na tamten czas sprzedawała wędliny na pobliskim bazarze. Robert od czasu do czasu odbierał ją z pracy w towarzystwie Michałka. Sprawiali wrażenie normalnej, a przede wszystkim kochającej się rodziny. Jak na swój wiek wykazywali się dużą odpowiedzialnością. Padały głosy sprzeczne i stawiające kobietę w złym świetle. Aczkolwiek moim zdaniem było to spowodowane narracją medialną i tym, w jaki sposób na tamten czas sprawa była przedstawiana. Michałek po jakimś czasie zaczął się subtelnie zmieniać. Kiedyś kochał kąpiele w wodzie, uwielbiał do niej wchodzić. Jednak od wakacji 2000 roku zaczęło się to zmieniać. Chłopiec nabrał panicznego lęku przed wodą. Jego matka początkowo nie mogła tego zrozumieć. Michałek też nie potrafił lub nie chciał wyjawić powodów. Opinie o Barbarze jako o matce są zróżnicowane. Wszystko zależy od okresu, w którym powstały. Jedne media mówią o niej jako okrutnej, zimnej i wyrachowanej. Miesza się z wypowiedziami o tym, że była dobra, kochająca, troskliwa.
Im większa była nagonka w prasie, tym więcej pojawiało się niepochlebnych opinii. Fakty są jednak niezaprzeczalne. Michałek kochał swoją mamę bezgranicznie. Ona kochała jego. Dbała o swoje dziecko na tyle, na ile było to możliwe. Dziecko do przedszkola było odprowadzane regularnie. Zawsze było czyste, zadbane i dobrze ubrane. Chłopczyk miał modne ubranka i zabawki. Barbara nigdy nie zalegała z opłatami za placówkę dziecka. Prawdopodobnie jako samotna matka była też przemęczona. Wszystko spoczywało na jej barkach. Jednak potrafiła pogodzić rolę matki z pracą zawodową. Wadą Basi było to, że kochała zbyt mocno. Potrafiła wykonać kilkanaście połączeń w ciągu dnia do Roberta. Tylko po to, aby wiedzieć, co robi. Te nadmierne telefony doprowadziły ją do problemów w trakcie śledztwa. Przedszkolanki wspominały dobrze zarówno Basię, jak i Michałka. Na kilka dni przed feralnymi wydarzeniami wypadały czwarte urodziny chłopca. Przyszedł wtedy do przedszkola z mamą. Kobieta kupiła mu czekoladowe cukierki. Najpierw rozdał je wśród dzieci ze swojej grupy. Później poczęstował opiekunki i dyrekcję placówki. Chłopiec nie zapomniał nawet o paniach pracujących na kuchni. Zwykle do przedszkola przyprowadzała go mama. Odbierała zaś naprzemiennie z babcią. Dopiero na 10 miesięcy przed wydarzeniami pojawiła się tam pierwszy raz w towarzystwie Roberta. Michałek zawsze wtedy rzucał się jej na szyję i wykrzykiwał: „Moja kochana mama”. Kobieta tuliła go wtedy z całych sił i powtarzała, że jest jej jedynym szczęściem i nie wie, co by bez niego zrobiła. 19 stycznia 2001 roku Barbara jak co dzień odprowadziła Michałka do przedszkola. Następnie udała się do pracy na bazarze, gdzie sprzedawała na stoisku z wędlinami. Dziecko miała odebrać dopiero około godziny 16. Tymczasem około godziny 12:30 po Michałka zgłosił się ojciec. Wtedy wyglądało to tak, że wystarczyło nacisnąć guzik domofonu, następnie podać imię i nazwisko dziecka, które chciało się odebrać. Przedszkolanki wiedziały, że Michałka czasami odbiera ojciec. Nic nie wzbudziło ich podejrzeń. Kątem oka widziały chłopca, który biegnie w stronę mężczyzny i krzyczy „tatuś”, po czym oboje odeszli spod budynku. Nieświadoma niczego Barbara, zaraz po pracy, wybrała się z Robertem do przedszkola. Ona również nacisnęła na guzik domofonu. Podała personalia dziecka i doznała konsternacji. Dowiedziała się wtedy, że dziecko zostało odebrane już przez ojca. Kobieta pobladła i po chwili zalała się łzami.
Pomyślała, że biologiczny ojciec dziecka postanowił odebrać jej syna. Opiekunki przeraziły się wydarzeniami, które miały miejsce. Dyrekcja placówki niezwłocznie udostępniła Basi telefon. Na miejsce wezwano patrol policji i oficjalnie zgłoszono zaginięcie dziecka. Przedszkolanki nie wiedziały jeszcze wtedy, że na swojego ojca Michałek wołał Piotrek z wąsem. Dopiero dzień po zaginięciu, niedaleko mostu Grota w Warszawie, wędkarz zauważył dryfujące na wodzie ciało dziecka. Niezwłocznie powiadomił wszystkie służby ratunkowe. Okazało się wtedy, że jest to zaginiony dzień wcześniej czteroletni Michałek. Ciało było pokryte grubą warstwą lodu, dlatego przeprowadzenie wstępnych oględzin stało się niemożliwe. Taki obrót sprawy był dla wszystkich niemałym zaskoczeniem. Jeszcze większym było, gdy doszło do zatrzymania Roberta. Najpierw zatrzymano biologicznego ojca chłopczyka. Jednak nie znajdując dowodów na jego udział, zwolniono go do domu. Wtedy naturalnym stało się, aby zacząć podejrzewać Roberta. Pomysł okazał się trafiony, a partner Barbary przyznał się do winy. Tak naprawdę przyznał się tylko częściowo. Opowiedział, że odebrał dziecko z przedszkola, a następnie udali się nad Wisłę. Miała to być forma wycieczki. Robert miał wtedy na chwilę spuścić dziecko z oczu i udać się za potrzebą. Gdy wrócił, miał zauważyć Michałka na krze. Wtedy spanikował i postanowił upozorować zaginięcie dziecka. Prokurator jednak nie dał wiary słowom Roberta. Ustalił też, że mężczyzna nie dokonał tego w pojedynkę. Podejrzany postanowił to wykorzystać i wyjawił dane swoich wspólników. Wskazał wtedy na swego kolegę Daniela i matkę dziecka Barbarę. Robert twierdził, że to właśnie Basia nadzorowała telefonicznie całą akcję. Potwierdzeniem tych słów miały być bilingi telefoniczne. Jak już wcześniej wspominałem, kobieta obsesyjnie dzwoniła do swojego partnera. To właśnie te połączenia stanowiły dla organów ścigania koronny dowód na jej udział w zbrodni. Daniel nie miał żadnego wytłumaczenia na swoje czyny. Skwitował to jedynie tym, że zrobił to, bo Robert mu kazał. Nieoficjalnie mówiło się, że dziecko było ubezpieczone na kwotę 100 tysięcy złotych. Być może za pomoc zbrodni Danielowi obiecano jakąś część pieniędzy z domniemanej polisy. Prawda wyglądała jednak zupełnie inaczej. Wydarzenia przebiegały następująco. Feralnego dnia Robert udał się z prośbą o pomoc do swojego 19-letniego kolegi Daniela. Następnie obaj mężczyźni skierowali się w stronę przedszkola.
To właśnie Robert nacisnął wtedy na guzik domofonu. Przedszkolanki go nie rozpoznały. Po odebraniu dziecka z przedszkola udali się tramwajem w kierunku Wisły. Michałek był szczęśliwy z myślą na nową przygodę. Robert zapytał wtedy chłopca, kogo kocha. On z uśmiechem odpowiedział: ciebie, mamę, babcię i panią Jadzie. Dziecko nie wiedziało wtedy, że osoba, której właśnie wyznało miłość, planuje pozbycia się go. Być może było też inaczej. Być może czterolatek przeczuwał niebezpieczeństwo. Mógł usłyszeć fragmenty rozmowy Roberta i Daniela. Dzieci mają bardzo silnie rozwiniętą intuicję. Po dotarciu na miejsce złapali chłopca za nogi i ręce. Zaczęli nim kołysać. I na raz, dwa, trzy wrzucili do lodowatej wody. Michałek zdążył tylko wykrzyczeć: tatusiu, ratuj! Robert nie odwrócił się za siebie. Odeszli z Danielem spokojnym krokiem. Dziecko walczyło z żywiołem przez równe 240 sekund. Obrót tej sprawy rozgrzał dyskusję publiczną. Oczy całej Polski zostały zwrócone na rozpoczynający się proces. Na ławie oskarżonych zasiedli Robert, Barbara i Daniel. Prokurator żądał po 25 lat kary pozbawienia wolności dla matki dziecka i jej partnera. Dla Daniela wnioskował tylko o 15 lat. Niedługo później zapadł w tej sprawie wyrok skazujący. Wszyscy podejrzani otrzymali wnioskowane kary. Do skazania matki dziecka przyczyniły się nie tylko bilingi telefoniczne. Ogromne znaczenie miały zeznania Roberta. Konkubent kobiety zeznał, że prosiła go ona o to, aby pomógł jej pozbyć się dziecka. Według niego to ona miała być inicjatorką i twórcą całego planu. Sąd skupił się tylko na zeznaniach Roberta i opinii środowiska. Kobieta podczas odczytywania wyroku osunęła się na ziemię. Płacząc wykrzykiwała, że nie wierzy już w sprawiedliwość, bo nie ma z tą sprawą nic wspólnego. Łącznie spędziła w zakładzie karnym 20 miesięcy. Na szczęście jej obrońca nie dawał za wygraną. Sprawa trafiła do apelacji. W ostatnim okresie nawet prokurator wnioskował o uniewinnienie kobiety. Dopiero w 2004 roku Barbarę uniewinniono od zarzucanych jej czynów. Sąd przychylił się do tego, że Robert manipulował dowodami. Kobieta wnioskowała o odszkodowanie w wysokości 400 tysięcy złotych za niesłuszny areszt. Finalnie, dopiero w 2011 roku sąd przyznał jej odszkodowanie w wysokości 100 tysięcy złotych. Jaki był motyw tej zbrodni? Według Roberta Michałek był przeszkodą na drodze budowania ich wspólnej przyszłości.
Na koniec tego materiału chciałbym skierować do Państwa z apelem. Jeśli wiedzą coś Państwo o wspomnianych sprawach, coś co pozwoliłoby doprowadzić do ich zamknięcia, nie bójcie się anonimowo skontaktować. Mogą Państwo to zrobić, pisząc na adres e-mail zamieszczony w opisie każdego materiału lub bezpośrednio pod numerem telefonu 997. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Bądźcie ostrożni.